Siemanello, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj gramy w Horse Haven. Um, nie mam za bardzo pomysłu, żeby wam coś nagrywać innego oprócz gier, dlatego nagrywam teraz najczęściej gry. Przepraszam was bardzo, że bardzo często mnie nie ma. Um, dzisiaj pokażę wam ogólnie w tej grze moje konie, ponieważ na pewno, no chyba już nie gra, jeszcze nie grałam z wami w tą grę. Mm. I no, już pobiorę pieniążki i pokażę wam moje konie. Tak wygląda moje rancho. Oregon Ranch. Mm. Tutaj pozbieram te śmieci. Dajcie znać w komentarzu, co byście chcieli, żebym nagrywała. Na przykład z mojego życia albo z gier. Mm, dobra, pokażę wam może moje konie. To jest Delian. Delian jest y, ogierem. Chyba. <laughs> Dawno w to nie grałam, więc nie wiem, nie pamiętam nic. Mm. I no, jest moim chyba nowym koniem. Tak mi się wydaje? Tak, to jest ogier. Um, bardzo ładny, bardzo mi się podoba ta maść w tej grze. Mm, kolejny koń to jest Jack. Jack to też ogier. I co? Też mi się strasznie podoba. I ogólnie... Mm, o, to jest Faraon. Faraon to też ogier. No, mam bardzo dużo ogierów. Klaczy mam bardzo mało. Mm, I co, dzisiaj trochę pobridujemy. Pierwsze może ym, trochę pieniążków uzbieram. To jest Hero. Też mój chyba nowy koń. Tydzień temu chyba go zbridowałam i dostałam takiego konia. Um, tu mamy chyba Sky. No to jest chyba klacz. Tak, to jest klacz. To jest Sky, moja ulubiona klaczka. Zawsze z nią um, na wyścigi chodzę. I tu ostatni chyba koń. Nie, jeszcze w stajni mamy. To jest Magic. To jest też klaczka i właśnie ją zbridowałam i dostałam tego konia. Eee, I teraz w stajni. Tam mam chyba mało koni, tak mi się wydaje. Mhm. No, tu mam tylko y, Quattro, Kyla i Harvey. To takie normalne konie, takie po prostu normalne konie. Może teraz pójdziemy zarabiać pieniążki i pobridujemy sobie. Mm. Możemy... O, tutaj na przykład do Rosji, Enter. Mm. Pojedziemy na Sky, ponieważ... Um, jak gdzie jest Sky? Dobra, to spróbuję z innym koniem. Z... Nie.
Mario? Mario? Co to jest za... A. To pojedziemy z Faraonem. Um, no i zobaczymy, jaki jest. Bo jeszcze z nim chyba nie byłam nawet. Okej, damy sobie to. Mm, może trochę zgłośnię. Dobra, mam, mam nadzieję, że nie jest za głośno. Bo naprawdę będzie lipa. <clears throat> Dobra, jedziemy. I w ogóle piszcie w komentarzach, jakie gry byście chcieli, żebym nagrywała. Bo ja pytałam was tyle razy, na przykład nagrać S S O, czyli Star Stable na komputerze albo coś. Um, albo na telefonie jakieś gry, bo na komputerze teraz nie mogę. Najlepiej na telefonie. O kurde, no co się dzieje? Dzisiaj jakiegoś mam pecha naprawdę w tych grach. Chyba. Eee, I co? No piszcie w komentarzach wasze ulubione gry, może w nie zagram. I no. Hmm. Kurde, no to wszystko przez to. No i nie dostaniemy dużo pieniążków niestety. Ja nie chcę korzystać z diamentów. Hmm. pięćset nie jest tak... Nie jest aż tak mało. Ale i tak jest mało. No. No, jesteśmy już na ranczu, może pójdziemy jeszcze raz w wyścigi. Tutaj posieję. Mm, kurde! No, ale jestem gapa. E, tutaj pobrać ten. Kurde! No. Trudno, kupimy. E, ciebie trzeba nakarmić. Trzeba wszystkie konie nakarmić. W ogóle mnie to wkurza w tej grze, że te konie jedzą co minutę. Normalnie co sekundę. No chyba można dać siano i tak przez cały dzień, żeby jedli, a nie... Dobra, nie będę ich karmić, i tak to nic nie daje. I może pójdziemy zbreedować jakieś koniki. Um, tego nie chcę. Tego miałam, ale sprzedałam, bo mi się nie podoba. Tego już też miałam. Faraona nie mogę. Jacka. Jakiegoś... O, ale ładny koń. Dobra, spróbujemy z tym. Trochę drogo, ale trzeba zaryzykować. Mm. Co to jest breeding map? Aha. Dobra. Mm. Możemy dostać albo siwka, albo tego marsztaki, albo American Paint. Ale ja nie chcę. Pewnie znając życie.
Ja nie chcę. Czemu ja muszę teraz? Koniecznie. Mogę wybrać... Nie. Dobra, trudno, zaryzykujemy. Trzeba zawsze ryzykować. Mm. I zobaczymy, którego dostaniemy. Nie. No wiedziałam. Wiedziałam, że ten niebieski będzie. Eee, ja już mam siwkę, ja nie chcę siwka. Pokaż, jaki to jest siwek. No to jest normalny siwek, ja już mam siwka. Nawet nie mam miejsca. Dobra, damy jakiegoś konia do stajni, to weźmiemy staj. W sumie po co ona tam stoi? Fabio może być, podoba mi się. I tak go sprzedam później. No, sprzedamy, bo mi nie chcę siwka drugiego. Lubię strasznie siwki, ale w tej grze akurat mi się nie podobają te siwki. Jedyne, co mi się podoba, to jest... Kurde, ten koń. Nie wiem, co to za rasa, to jest chyba... Ardenes, kuźwa. Dobra, mm, tu trzeba collect, claim. Collect. E, I co? Może zbreedujemy z innymi koni. Nie naszymi, tylko od Amy, tej naszej... E, jak ona się nazywa? Nie pamiętam. Takiej, co ona pomaga w grze. Okej, tutaj mamy różne konie. E, ten na przykład, co to jest okier? Taki czarny, ładny. I może nam wyjść jakiś ładny, jak zbreedujemy z jakimś ładnym. I kurde, nie mogę. Hmm. Nie, bo brzydki, brzydki. Na przykład ten. Nie, to jest taki normalny. Ta na przykład, ten na przykład i z tym białym. No to wyjdzie taki normalny, no to co ja mam tutaj breedować? Konie w ogóle. Mm. Dobra, no to zobaczymy gdzie indziej. O kurde, przecież tam mogło kliknąć, ale jestem głupia. Mm, Niemcy. Zobaczymy, jakie tam ma konie. Ja tu za bardzo nie wchodzę po konie. Dopiero teraz się dowiedziałam, że można breedować z tymi końmi. A ten chyba ładne źrebaki zrobił, robiła. Tak mi się wydawało. No. Bardzo ładne źrebaki robił. Z tym nie. Mm. Holsztyński. Dobra, zrobimy jeszcze raz z tym, tylko żeby nam nie wyszedł ten biały. Ja bym chciała, żebym na przykład Holstein, no te dwa inne. Zobaczymy, co nam wyjdzie.
Tylko ja bym nie chciała tego białego. Zobaczymy. I tak jest, jest. Co to był za koń? Jest, właśnie tego chciałam. Zobaczymy, jak wygląda. Mogę skipnąć? Nie, nie, to musimy poczekać. No to pójdziemy sobie... Halo? O, już. Pójdziemy sobie na wyścig. Co wy na to? Żeby zarobić trochę pieniążków na... O Boże, jak mamy, mam mało pieniędzy, to tak tyle kosztowało? Bez kitu, ja nie wiedziałam, że to tak tyle kosztuje. Trudno. Mm. Nie możemy, tu nie możemy. Dobra. Meksiko. Um, wezmę Magic. W sumie chyba jej nie brałam. Bez niczego, nie chce mi się nic kupywać. Mam mało kasy, oni mnie zmuszają do kupienia. Chyba trochę za głośno mi się wydaje. Trudno. Dawaj, koniu, dawaj. Nie wiem, co teraz gadać. Fajnie by było, jeśli by tutaj coś nowego dodali, bo ta gra w ogóle się nie zmienia, moim zdaniem. Oni nic tutaj nie zmieniają. Ja, no, gram w tą grę chyba nawet pięć, nie, cztery lata temu. A tutaj nic się nie zmieniło, to jest nadal to samo i to jest takie trochę dziwne. Może tam czasami coś dodają, takie nowe aktualizacje, chociaż nie słyszałam o żadnej nowej aktualizacji w tej grze. Ale nic to nie zmienia w tej grze. Nawet jak coś dodają. Naprawdę, oni nic z tą grą nie robią i nikt prawie w to nie gra już. Kiedyś to był w ogóle chyba hit ta gra. Tak mi się chociaż wydaje, nie wiem, nie znam się. E, bo ja nie oglądam YouTube'a za często. Ale no. No oglądam YouTube, ale nie za często, nie? Najczęściej jestem w stajni lub coś tam. Musicie mi napisać w komentarzach, czy wam się podobały tamte odcinki w stajni. Jak tak, to mogę nagrywać więcej. I w tej stajni jeszcze się odzywać i w ogóle tak wiecie, bo ja <laughs> trochę się wstydzę jeszcze przy kimś nagrywać, ale postaram się dla was to zrobić, żeby tam wam całą stajnię pokazać i w ogóle. Jeśli chcecie, musicie mi napisać w komentarzach i dać duży łapek w górę. Musi być bardzo duży łapek w górę, to wtedy nagram. Tak myślę, że dobijecie z pięć.
Dobra. O, już dwunasty level mam. <laughs> Nawet nie wiedziałam, ile levelów mam. Może coś... Co to było? Bo ja nie chcę skipnąłem. Dresaż? Dresaż. Aha, no to jednak update'a dali. Dobra, to już nie będę hejtować tej gry. Myślałam, że nic nie zmienili w tej grze. <clears throat> A tutaj na serio dali coś. Okej, no to już nie hejtuję. Przepraszam za te hejty. Że nic nie dodali. Ale czemu ten koń jest sam? To właśnie muszą zmienić, żeby był jeździec na tym koniu albo no coś takiego. Co trzeba tu robić, bo ja nie wiem. Te konie też są tak dziwnie zrobione, te grzyby takie, wszystko takie, nie wiem jak to. By mogli chociaż się postarać w tej grze, to by naprawdę ta grza, gra było więcej grana i w ogóle. Ja mam robić zdjęcie? Już nie mogę. Halo, ja nic nie mam robić, czy co? No to jest trochę dziwne, no mogli coś tutaj porobić, bo ja nie będę tylko siedzieć i patrzeć, jak oni to robią, nie? Bez kitu. Mm, o. Later. O, halo.
Dobra, kochani, to było na tyle. W następnym odcinku z tej gry pokażę wam tego źrebaczka i będziemy grali dalej. Jeśli wam się spodobało, dajcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, żeby was nic nie ominęło z nowych odcinków. I piszcie w komentarzu, co byście chcieli, żebym nagrała. Chętnie posłucham waszych rad. I no, no i mam nadzieję, że wam się odcinek podobał, no. Więc siemanello.